Dwa, jeden i jedziemy. Dwa plus lewy nie tnij. Dwa plus lewy nie tnij. Do sto, szczyt prosto. Szczyt prosto. I pięćdziesiąt, dwa plus lewy nie tnij. Dwa plus lewy nie tnij. Do pięćdziesiąt. Dwa minus prawy po kuli in. Dwa minus prawy po kuli in. Do opad sto pięćdziesiąt, szykana od prawej. Hamowanie szykana od prawej. siedemdziesiąt trzy plus prawy nie tnij. trzy plus prawy nie tnij. Do cztery plus prawy nie tnij. cztery plus prawy nie tnij. I dwieście podbija. trzy plus lewy nie tnij. trzy plus lewy nie tnij. trzy plus lewy nie tnij. I sto. Hamowanie szykana od lewej. Hamowanie szykana od lewej. cztery plus prawy nie tnij. I sto opad. Do sto. sto hamowanie szykana od prawej. sto hamowanie szykana od prawej. Ślis-, ślisko. Od prawej ślisko. Masakra, kurwa, tu jest... <laughs> Ja. sto cztery prawy nie tnij. cztery prawy nie tnij. Do cztery lewy nie tnij. Z hamowaniem dwa minus lewy do góry. Z hamowaniem dwa minus lewy do góry. Do pięćdziesiąt dwa minus lewy nie tnij. Przechodzi w jeden prawy nie tnij. Przechodzi w jeden prawy nie tnij. Przechodzi w dwa minus prawy nie tnij. Przechodzi w dwa minus prawy nie tnij. Do lewy, trzy lewy i hamowanie, uwaga, balot na lewo. siedemdziesiąt balot z prawej plus pięć plus lewy. Do sto cztery plus lewy nie tnij. cztery plus lewy nie tnij. Przechodzi w cztery minus prawy nie tnij. Podwójny, podwójny do cztery plus lewy nie tnij. cztery plus lewy nie tnij otwiera. Do pięć plus lewy. pięć plus lewy. pięć prawy do cztery minus lewy nie tnij. cztery minus lewy nie tnij. Do cztery plus prawy nie tnij. Do pięć prawy nie tnij. pięć prawy nie tnij. sto pięć prawy. sto pięć prawy. Do pięćdziesiąt cztery lewy nie tnij. cztery lewy gaz. cztery lewy. Do pięć prawy. Do pięć prawy. I gaz do lotnej. Lecimy. Gaz, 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 gaz. Ostatnie nasze, kurwa, tyle.